Co ja mam nagrać? Nie mam pomysłu. Zobaczę, dobra, zobaczę, co jest teraz może popularne. A to co?
It's been about a year since my school found my channel, and I thought that that would be the weirdest thing. You know, from this whole YouTube career, I thought that school finding my channel, that would be the weirdest. I was very, very wrong.
Spróbuję coś takiego nagrać. Opowiem wam historię o tym, dlaczego nie lubię ludzi. Dobra? Historia dlaczego nie lubię ludzi. Więc. To się stało tak, że... Jak to się nazywa? Mam psa ogólnie. Mam psa. Ojej, ten pies jest super, najlepszy mopsa, jakby ktoś się zastanawiał. I jakby ja chodzę z nim na spacery, najczęściej z całej rodziny niestety. Sadgę trochę, ale tak jest. Jak tu nie lubisz ludzi? Albo powiem taką sytuację na przykład. Albo powiem taką sytuację, że na przykład jesteście kurczę, w galerii na przykład, co nie? Jesteście w galerii i kurczę, robicie, wiesz, tam nie wiem, na przykład, że coś tam robicie. Ja tak miałem kiedyś raz, albo dwa. Coś tam robiłem w galerii i podchodzi do mnie jakiś ziomek i mówi, że ej, ale co ty robisz, to jest nielegalne czy coś, a ja takie, co ci chodzi? O co ci chodzi w ogóle? Wiesz, ja tam chyba, to jeszcze był koronawirus wtedy i ja sobie, znaczy, no dalej jest w sumie, ale wiecie, tam nie wiadomo było, co się dzieje w sumie za bardzo. I byłem w galerii, sobie maka jadłem i on mówi, ej, ale tak nie można, idź do domu, bla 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 bla. I wiesz, i on tam mi mówi wykłady, kurczę, profesor, kurde, Matczak. <laughs> Nie żartuję, szanujemy profesora oczywiście. Ale tam mi mówi, że no tak nie można, jest koronawirus, to ty idź do domu, to zjedz, kurczę. A ja tak się myślę sobie, że ja pierdzielę. Ludzie umieją, chyba ludzie mózgu nie umieją używać czasami, naprawdę sobie tak myślę, że ja cię kręcę, no. I to jest cała historia o tym, jak nienawidzę ludzi.